A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina.
Matuś, dziś Szczepana nie wiecie, czy kolędniki do nas przyjdą?
Pewnie przyjdą jak co roku, ale najpierw ogarnijcie izbę, bo mają sąsiadki z kolendą przyjść. To se pośpiwamy, pokolędujemy.
Dobrze, dobrze. Matusiu, a został jeszcze ten piróg, ten dobry, z kaszą gryczaną, co go wczoraj jedłyśmy?
Został, został, odłożyłam go do kumory. Leży tam kole chleba. Jak posprzątacie izbę, to go przynieście i chleb też. Franek, a gorzałkę to ty masz?
Ty się kobito o gorzałkę nie martw. No, wisi tam w starym reftuchu do przyciesu. Jak będzie trzeba, to ja tu przyjdę.
Matuś, te kolędniki na pewno przyjdą?
Przyjdą, przyjdą.
Nie pytaj matki, bo zajęta. Przyjdą, przyjdą, bo widziałem, jak w karczmie u Żyda próbowali. Ta co by ich ta nikt nie widział. A twojego Jaśka też widziałem, co za oczami za tobą w kościele mrygał.
Ciekawą. Coś ty w karczmie robił?
A sprawę wiozłem.
Ciekawą.
A widzisz to. Magda, Maryś, chodźcie tu dziewczyny. Za kolendę trzeba zapłacić. Macie tu po złotemu. Schowajcie ino, aby nie zgubić, bo wstyd będzie.
Zapłać, tatku. A te wstążki, co Matuś kupili, to gdzie?
A tu koło pieca gdzieś leżą. Popatrz, Magduś. Weź, pleć, Marysi. Pleć i te wstążeczki. Pleć i pleć warkocza. Dziewczęta, popatrzcie przez okno. Pies ujada, pewnie ktoś idzie.
Matko, kobiety ze wsi idą i Szymon z Krzątki z nimi. On ładnie śpiewa.
Otwierajcie.
Będzie wesoło.
Otwierajcie zwierza, goście do izby.
A wczoraj z wieczora, a wczoraj z wieczora z niebieskiego dwora, niebieskiego dwora, przyszła nam nowina, przyszła
Ojcie.
Nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków, na
Witajcie! Daj wam tu Boże szczęście na ten święty Szczepan.
Witam.
Żeby się wam tu rodziła kapusta ze rzepą, ziemniaki jak buroki, a żyto jak las. Abyście byli zdrowi, szczęśliwi, weseli, jako w niebie anieli. Żeby się wam gospodarzu dobrze działo. W chałupie i w oborze wszystko zdrowe było. Hej, żebyś miał gospodarzu i dzieci wiele. A będzie wesoło i w szkole, i w kościele. W każdym wam tu kątku życie po jednym dzieciątku. A haj na kościele to niech leży ze troje. Ale nie gadajcie, które to je moje.
No, no.
A w nowym roku, żeby każdy chłop, gospodarz i każdy dziadek na gorzołkę sobie miał chlapkę i od czasu do czasu podrepnął se każdy, ale na swoją babkę, daj mu Boże!
Bóg zapłać.
Bóg zapłać
Witajcie,
Siadaj ta,
za
Chojkowo,
siadaj,
kolędę i
witajcie!
baby.
życzenia dziękujemy. Oby się nam dożyło.
Siadaj ta, siadaj ta, baby, poglądujemy.
Siadajcie, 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 siadajcie.
Bo ja to drzwi domknąć, bo ci nie domykają.
Szymon, siadaj.
Siadam, siadam, hej, siadam.
Bo ziąb z pola idzie, a i śniegiem zaczyna dmuchać.
Co, żeś zamknął zwierza?
Tak.
Dobrze zrobił.
A się Hanuś
Cicho.
Cicho.
naszykowała do
Częstujcie się, częstujcie się.
Tak, tak.
Częstujcie się, nie bądźcie. Częstujcie się.
To, żeby nie zdrowie starczyło.
Wystarczy, nie mówcie.
No.
Nasze, nasze to to może, nie?
Szymon, częstuj się.
A, pewnie.
Babki może to by my pokolędowali.
No zaczynaj, Hanuś, zaczynaj.
Co tam zaczniemy?
No. Śpiewaj ta. A my się polejemy po jedna.
Pastuszkowie może.
My tu będziemy kolędować.
Będziemy?
Pewnie.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili? Na Podlasiu, na dolinie staliśmy w gęstej krzewinie paść owieczki.
Robię.
Na Podlasiu, na dolinie staliśmy w gęstej krzewinie paść owieczki. A gdy północ nastąpiła, jasność z nieba uderzyła. Gdy pastuszkowie zaspali, na gwałt się popodrywali, co się dzieje? Gdy pastuszkowie zaspali, na gwałt się popodrywali, co się dzieje? Cicho, bracia, co się dzieje? Jasiek płacze, Grześ się śmieje. Kuba wyskoczył na budę i strącił Waldkowi dudę aż na ziemię. Kuba wyskoczył na budę i strącił Waldkowi dudę aż na ziemię. A teraz wy,
My? My mamy jeszcze
Chłopy, chłopy też umią, umią kolędować, śpiewać.
Umią, umią chłopy.
Zaśpiewamy?
Zaśpiewamy.
Cztery lata zawsze pasą w tej tu dolinie, w tej tu dolinie. Jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, że syneczka, panieneczka miała porodzić, miała porodzić, by panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić, by panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić. Umią chłopy też, umią. Pewnie.
Babko, babko, zaśpiewalibyście tę kolędę, coście wczoraj śpiewali o tym Aniele Pańskim.
No to śpiewanie może.
Anioł Pański otoczony światłością dookoła, objawił się dziś pastuszkom i tak do nich woła. Wraz, wraz, pasterze, grają skocznie na lirze, do Betlejem śpiesznie, tam dziecię znajdziecie. Wraz, wraz, pasterze, grają skocznie na lirze, do Betlejem śpiesznie, tam dziecię znajdziecie. Narodził się nam Zbawiciel z dawna pożądany, który skruszył moc czaplowską i piekła kajdany. Wraz, wraz, pasterze, grają skocznie na lirze, do Betlejem śpiesznie, dzieciątko ucieszcie. Wraz, wraz, pasterze, grają skocznie na lirze, do Betlejem śpiesznie, dzieciątko ucieszcie.
Babko, a zaśpiewajcie jeszcze tą drugą, o ślicznej panience. My z Marysią chcemy się jej nauczyć.
No, bo czy jeszcze babka pamięta?
Śliczna panienka Jezusa zrodziła, w stajni żłóbeczku siankiem go okryła. Oj, siano, siano, siano jak lilia, na którym kładzie Jezusa Maryja.
Oj, siano, siano, siano jak lilia, na którym kładzie Jezusa Maryja.
Czemuż litości nie masz, Panno droga, że w liche siano owinęła Boga? Oj, siano, siano, siano kwiecie drogi, Na którym sianie leży Pan ubogi.
Oj, siano, siano, siano kwiecie drogi, na którym sianie leży Pan ubogi.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi, tam gdzie pasterze, Bóg się wam rodzi.
Panowie.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Wyrosła lilija między liliami, narodził się Jezus między bydlątkami. W kamiennym żłóbeczku, złotym diamencie, przyszliśmy finiszować dzisiaj po kolędzie. Przyjmiecie kolędników?
Przyjmiemy. Kiedy król Herod królował i nad Żydami panował, w te czasy Chrystus narodzony, każdy człowiek był zbawiony. Tego trzej mędrcy szukali, pilnie się o nim pytali i do Jeruzalem przyszli, żeby go tam wynaleźli.
Wstępujemy w wasze progi, przedstawić obraz drogi tej cudownej nocy, gdy się Chrystus rodzi i z czarta przemocy ludzkość oswobodzi.
Ja, władca świata, moje panowanie na cały świat sięga. Zaganiam duszę w piekielne otchłanie. To moja potęga!
Słuchaj, szatanie, twoje panowanie skończone. Pieśń niesie, że Boże dzieci dzisiaj w szopie złożone.
Panie i panowie domu tutejszego, proszę posłuchajcie, co powiem nowego. Przychodzę od Heroda, wierny sługa jego, i o tron proszę dla niego. Oto tron stoi i stać będzie, na którym Herod siędzie i mówić będzie. Oto król Herod wygląda, jak go tu widzicie, w obcych krainach spędził swoje życie.
Siadam na tronie w złotej koronie. Jak Świat szeroki słyszał już o mnie, że nie jestem żadnym strachem wzruszony, pod mym berłem ginie cztery świata strony. Bo mój układ światem włada, rządzę berłem krwawym, zwyciężonym biada, bo siła jest przed prawem.
Stawam przed tobą, miłościwy panie, składam ci hołd i poszanowanie. Niosę wieści, co przerażą twą duszę. Sam nad nimi zadrzeć muszę.
Mów śmiało, choćby się niebo zaciemnić miało.
Dzisiaj w Betlejem dziecię się zrodziło, co będzie krajem swym rządziło. Kto on jest i gdzie przybywa, nie wie nikt, ani jak się nazywa.
Co ja słyszę? Aby mój poddany miał być panem nad pany? Niech w tej chwili ogniem spłonie, aby ów król miał przyjść i wydrzeć mi władzę. Chwila owa przeklęta nie przyjdzie nigdy. Ja temu zaradzę.
Królu Herodzie, trzej królowie ze wschodu przybyli, mówią, że u twoich cud znikła im gwiazda, a była ona niezwykła, wieszcząca jakiś cud.
Przybyszów prowadzić tam.
Najjaśniejszy panie, na twe rozkazanie.
Dalekiego wschodu jadą królowie, mądrzy Arabowie i Murzynowie. Z tej to dalekiej krainy jadą do Bożej dzieciny, co świat powitała, by go zbawiła.
Cześć ci, Herodzie!
Cześć wam, królowie!
Królu Herodzie, tobie wschód cały przez usta nasze hołd nieść tu, że w tej krainie władco wspaniały Bóg swój największy objawił cud.
Tak jest z pewnością, że król nad królem zrodził się nam, a my idąc za gwiazdą doszliśmy aż tu do twoich bram.
Król tu w mym państwie? Cóż to znaczy?
Radość nam głosi potęgę i moc. Nie zna on smutku ani rozpaczy. Słońce zamieni pochmurną noc.
I ja gotów pokłon mu oddać.
Więc chodź z nami.
O nie, ja wolę, abyście wracając tu mi dali znak, a ja go potrafię uczcić.
Więc bracia, nie traćmy czasu na zbędne rozmowy i śpieszmy do celu, co tu.
Cześć ci, Herodzie!
Cześć wam, królowie!
Witaj, ziemio Odkupiciela, witaj, ziemio Odkupiciela. Dziś na nocnej dobie położony w żłobie, na pociechę, na pociechę człeczej osobie.
Zapalić wici, surmy grać, niech dzwon na trwogę bije, a zanim zaświta ranek, odechce im się rozpusty i wszelkich zachcianek. A żeby nie było mi tręgi, to najstarszego proroka wołać dam, a on nam powie, co piszą księgi.
Prorok na rozkaz króla.
Dziaro, dziaro, tam przy loże, dziaro, dziaro, na górę proszę, na górę proszę. No proszę, na górę już proszę.
Ja ci tu pomogę!
Dajcie szybko, proszę. Dziaro, dziaro, tam przy loże. Dziaro, dziaro. Zrazu mnie widzi.
Na mój krzyk i na me wezwanie, niech sam Żyd przede mną stanie.
Ja widzę, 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 gusem widzę. A to się nisko pańskim kapeluszem. Z przodu wąski, z tyłu wąski, a to nic nie szkodzi, przywitać się godzi.
Skądżeś, Żydzie?
A z mości pana,
Czym się trudnisz?
graniem panie.
Żydzie, Żydzie, gdzie masz żonę?
A żona, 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 ojajajajaj, żona czarna jak wrona. Wyszmachlowano, wymalowano i dalej czarno jak wrona.
Żydzie, gdzie masz dzieci?
Aj, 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 aj. Herod pyta, czy ja mam dzieci. Ja mam dzieci. Ja mam dzieci. Dzieci to ja mam jak świeci. W każdym kątku po dziesiątku. Chałupą zbite, kołkiem zaszyte, do śmierci się nie rozleci.
Żydzie, rabinie, pogański synie, powiedz, gdzie się narodził król.
Król, aj, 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 Herodzie, Herodzie. Król to się nie narodził, tylko osmrodził. Kocica samica piętnaście tego miało. Do kapelusza w każdym bądź razie się nie zmieściło.
Żydzie, gdzie się narodził Jezus Chrystus, Mesjasz żydowski.
Męcyjas, męcyjas, męcyjas. Kogo on męczył? Może on was męczył? Może on was męczył? Ja to w swojej głupiej głowie wywnioskować nie mogę. Jak mnie tu wszyscy dobrze znacie, moja Biblia... Gdzie moja Biblia? Moja Biblia. Leżała po kolana w błocie. Trzeba ją najpierw wyprasować, wymaglować, potem będę ją wycytować. Jakbym ja Jezu, dałem ich wyrządzi. Ja, góra Boże, góra. Jak go wycytować? Sałatkę umyć i pokroić. Przekrew to nie Wigilia. Moja Wigilia. Nic tu nie widać, światło kiepskie, latarka nie świeciła. Oj, oj. Jest, jest. Jak go wycytować? Co on się narodzić w Betlejem ziemi judzkiej, w stajence na sianie. Tyle mam, że wam powiedzieć może rabin jego wysokomości. I proszę mnie tu więcej głowy nie zawracać. Ja, żem nie z tego świata, ja mam na księżycu brata. Ja żem jechał na furze, miałem torbę nieduże. Ja go wywnioskować, co by zrobić z głowy latarnię, z dupy piekarnię, z łogonka smycki, a ze skóry zamycki.
Idź precz parku z oczu moich, bo połamię berła na kościach twoich. A że mi przyszło dożyć takiej hańby. Słudzy dworzanie, żołnierstwo moje, bierzcie broń, pancerze, niech się nie boję. Na koń siadajcie, do Betlejem pospieszajcie. Wszystkim dzieciom głowy pościnajcie. Nawet mojemu synowi życia nie darujcie. Głowę mu zetnijcie i mi na poklasz przynieście.
Królu Herodzie, na twe rozkazanie natychmiast się stanie.
O mili królowie, skądże wy jedziecie? Z dalekiego wschodu, aby ujrzeć dziecię. Gdy dziecina się cieszyła i nam błogosławiła, tu w stajence biednej, tu w stajence biednej.
Królu Herodzie, smutna nowina, oto ścięta głowa twojego syna.
Oto głowa ścięta, w grobie złożona, ale dusza niepotępiona.
Herodzie!
A tyś kto?
Jam poseł z nieba wysokiego i Ogłaszam narodzenie Syna Bożego. Przebrana miara krwi niewinnej studni. Czeka cię niebieska kara. Zginie!
Och daruj, choć dzień, choć noc, choć chwilę.
Módl się, bo daleka czeka cię droga. Niech się wypełni wola Boga.
Ja śmierć kosiana, od Boga wysłana, chodziłam po górach, po lasach, co par butów darła i ciebie, królu Herodzie, w tym zamku znalazła.
Ach, droga pani, wstrzymaj swe złości. Dam ci złota, purpury, okryj nagie kości.
Ja w purpurach nie chodziła i chodzić nie będę, a głowy ścinała i ścinać będę. Ostatni raz ci powiadam i kosę na kark zakładam. Wychodź, czarcie, bierz to swoje.
Królu Herodzie, dręczyłeś, męczyłeś niemowlęta swoje. Teraz ja będę męczył w piekle duszę twoją! Ho, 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 ho!
Aj, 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 się narobiło, aj się narobiło. Jak śmierć z diabłem Heroda porwali, tak teraz dalej Żyd królować będzie. Tak.
Nie to
Nie, za wysokie progi.
Ładnie żeście my tu kolędowali, to za tę kolendę coś i ja dla was mam.
Pewnie.
Ja diabła nie.
Częstujemy. Częstujcie się.
No częstuj, częstuj.
Bierzcie. Za tę kolendę pięknie żeście kolędowali. Częstujcie się. Bierzcie.
Ziaro, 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 gospodarzu, ziaro, ziaro, ziaro. Gospodarzu, macie piękne córki.
Nie ma, musi, nie ma.
Macie piękne córki, my tu widzieli, siedzą na zapiecku, musimy je obtańcować i obśpiewać.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nasza Marysia ładnie się nosi, po jednemu chłopcu po talarowi całemu chusteczkę nosi. Sukienka na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie zakochał. Buciki na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej Serdecznie zakochał. Korale na niej, jak pyta pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie zakochał. Czegoś Maryś chciała, śpiewać żeś kazała, a teraz nie żałuj złotego talara, hej kolenda.
Dobra, córeczka jedna obtańcowana, dawać, dawać drugą, dawać drugą.
Dawaj. Dawaj.
Przyjechali my pod okieneczko zasłuchać, wyjdzie jak wyjdzie, na to dla Magnusiu posłuchać. Przywieźliśmy ci parę bucików albo sześć, wybieraj sobie, na to dla Magnusiu którą chcesz. Ona wybiera, nie wybierająca powoli, a my stoimy pod okieneczkiem w niewoli. Już cię Matusiu okolędowali, już my cię Matusiu tak jak gadali. Nie żałuj, nie żałuj, talara jednego, my ci za to damy chłopca wojskowego. Ej, kolenda, kolenda.
Obtańcowane córeczki, odśpiewane, do dorosłych ludzie.
W jednym kawałku.
Bóg zapłać, ładnie żeście mi to dziewczyny obtańcowali. Może zdrowia teraz za to wypijemy.
A ci do wina się a nie, nie, a, a może niedobre? A, da, da.
No nie daj Żydowi tyle, no.
Dziękujemy. Zapłać, zapłać, zapłać.
A Żyd to by wszystko wziął.
Ale
Wszystko by ten Żyd.
ile ta gorzałka, ile ta gorzałka?
Dużo, tego, tego, tego dary oddaj, oddaj, oddaj.
Dwa złote będzie. Mało dwa złote.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Aj, za dużo to się tylko płaci.
Ja jeszcze ci dobrze nie płacę.
Gospodarzu, gospodarzu, Bóg zapłać za kolędę. Za kolędę dziękujemy. Szczęścia, zdrowia winszujemy. Byście długo, zdrowo żyli, a po śmierci w niebie byli. Bóg zapłać.
Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolendę
Dobra buraka, trzeba zapłacić teraz za cukierki. Dobre cukierki były dobre. A Żida darmo nie ma, a u Żyda darmo nie ma. A u Żyda darmo nie ma. Dla szczęśliwa Żydowi po gardle pogłaskać. Dla szczęśliwi Żydowi po gardle. Żydowi.